Jak przygotować się do poprowadzenia wigilii firmowej w pięciu krokach? Dziś ze mną w studio Sebastian Debeles, który jest specem od szeroko pojętych eventów.
Cześć, witajcie! Miło mi wreszcie gościć w naszym studio. Wspólnie przygotowaliśmy pięć uniwersalnych porad, jak poradzić sobie właśnie na tego typu imprezach, jak wybrnąć z kryzysowych sytuacji, które mogą nas zaskoczyć.
A co najważniejsze, wszystko to, co usłyszycie w dzisiejszym odcinku, to porady z życia wzięte, czysta praktyka, dlatego chwytaj notes i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Każdy kiedyś zaczynał i wiemy, jak bardzo stresujące potrafi być przygotowanie do Twojego pierwszego eventu. Mówimy tutaj specjalnie o Wigilii firmowej, ponieważ jesteśmy w okresie świątecznym i realizujemy świąteczną serię odcinków na kanale Zostań D J-em.
Uhuhu.
Musisz wiedzieć, że ten czy inny event zawsze zaczyna się od przygotowań. Myślę, że zgodzimy się, że pięćdziesiąt procent udanego eventu to są właśnie przygotowania.
Tak, zdecydowanie tak. Jeżeli jesteście przygotowani, to raczej nic nie powinno was zaskoczyć. Ewentualnie jakieś niespodziewane rzeczy, ale tak naprawdę wszystko opiera się na dobrze przygotowanym scenariuszu. To jest połowa sukcesu, to jest praca, którą musicie wykonać przed rozpoczęciem wydarzenia.
Pocieszająca informacja jest taka, że jeżeli chodzi o Wigilię firmową, no to tutaj zazwyczaj schemat jest dosyć podobny i nie będziemy tutaj wymyślać koła na nowo, dlatego zaraz powiemy Wam, jak wygląda schemat Wigilii firmowej.
Standardowy schemat polega na tym, że witamy przybyłych gości. To jest punkt, który musi się pojawić za każdym razem, no bo przecież ktoś musi otworzyć to wydarzenie. Następnie przeważnie spotykamy się z przemowami okolicznościowymi, które wygłaszają prezesi, dyrektorzy, osoby, które są odpowiedzialne za organizację tegoż eventu.
Śmietanka firmowa tak zwana, natomiast oczywiście nie może zabraknąć ciepłego posiłku. To zawsze jest bardzo ważny, istotny punkt w każdym evencie.
Barszczyk z uszkami to rzecz, która pojawia się na każdej wigilii firmowej, a bynajmniej tak mi się wydaje.
W dalszej części tego odcinka zdradzimy Wam złoty patent, jak zapewnić sobie ten barszyk jako pierwszy. Natomiast zarys takiej wigilii firmowej już znasz, ale musisz koniecznie wcześniej skontaktować się z jakimś działem H R czy z kimś innym, kto jest odpowiedzialny za to wydarzenie, żeby dowiedzieć się, czy są jakieś specjalne konkursy, podziękowania, momenty muzyczne, czy jakiekolwiek inne wydarzenia, które odbiegają od standardowego schematu.
I w ten właśnie sposób unikniesz ewentualnych wpadek, które mógłbyś zaliczyć, kiedy na przykład prezes przyjdzie i zaproponuje, żebyś przeprowadził konkurs, o którym nie wiedziałeś, a musisz to zrobić, no bo przecież to ty prowadzisz tą imprezę.
Kolejnym drugim punktem, który wspólnie dla Was wybraliśmy i nie ma on zastosowania tylko do Wigilii firmowej, ale do wszystkich eventów firmowych, to musisz zrobić w ogóle jako pierwsze koniecznie poznać profil firmy i mniej więcej poznać uczestników, z którymi będziesz miał do czynienia podczas tego typu eventu.
Ważne jest, abyśmy poznali, z jakim uczestnikiem mamy do czynienia, aby maksymalnie wykorzystać potencjał naszych możliwości. Jeżeli mamy zachować styl formalny, niech on będzie od początku do końca formalny, elegancki, schludny. Natomiast jeżeli możemy sobie pozwolić na troszeczkę humoru, troszeczkę jakiegoś żartu, wtrącić jakąś śmieszną wstawkę, no to też możemy to zrobić, ale to zależy od naszych uczestników. Jeżeli oni będą mieli dystans do siebie i dystans do swojej firmy, dystans do swojej pracy, jak najbardziej możemy to zastosować. Natomiast jeżeli będziemy utrzymywali formalny charakter, a wrzucimy taki żart, możemy wyjść na błazna.
No i oczywiście jak w każdym tego typu evencie, kiedy wynajmuje ci firma, to firma ci płaci, ty nie możesz sobie o niczym sam na własną rękę decydować. Wszystko musisz ustalać z tym, kto po prostu ci płaci, bo jeżeli zrobisz coś po swojemu, to się nie spodoba zarządowi, to może się okazać, że to twoje ostatnie zlecenie dla tej firmy, a jednak fajnie by było zbierać dobre opinie i żeby jeden zarząd polecił cię drugiemu i żeby to koło się kręciło.
Trzecim punktem jest to, aby zebrać i przygotować materiały techniczne potrzebne do zrealizowania zlecenia.
I to niejako wiąże się z pierwszym punktem, o którym już mówiliśmy w dzisiejszym materiale, bo jeżeli znasz harmonogram imprezy, to wtedy pod to możesz dopasować te niezbędne detale techniczne. Przykładowo podkłady, ilość mikrofonów, to wszystko jest niezbędne, aby móc sprawnie i przede wszystkim profesjonalnie oprawiać event, którego się podjąłeś.
Podobnie, jeżeli mówiliśmy o, o schemacie imprezy, na początku, jeżeli będą goście siedzieli, spożywali swoją wieczerzę firmowo-wigilijną, wówczas możemy zastosować fajne jakieś podkłady instrumentalne, aby nie, nie zaburzać im no, na przykład chwili rozmowy. Natomiast w momencie, w którym już atmosfera troszeczkę przysiądzie, możemy zaprosić ich na, nawet na, na parkiet, bo przecież utwory świąteczne, które są tak popularne jak Last Christmas i wiele, wiele innych, albo All I Want for Christmas is You, to pamiętajcie, one ruszają nawet najbardziej zatwardziałych, nietańczących.
Naturalnie Sebastian wspomniał o świątecznych klasykach, które na Wigilii firmowej muszą zagościć, jednak musisz być przygotowany na to, że ta impreza z biegiem czasu może skręcić na zupełnie inne tory, dlatego jedną z podstawowych zasad oprawy jakiegokolwiek eventu jest posiadanie szerokiej biblioteki muzycznej, żebyś mógł skręcić dosłownie w każdym kierunku.
A uwierzcie, że czasami impreza, a właściwie jej uczestnicy potrafią nas niesamowicie zaskoczyć, o czym mogą się przekonać nawet osoby z bogatym doświadczeniem.
Niestety szczegółów nie omówimy tutaj w filmie, jednak jeżeli przyjedziecie do nas na któryś z kursów stacjonarnych, z chęcią podzielimy się w kuluarach szczegółami. Jeżeli interesuje Cię to wszystko, co omawiamy w tym filmie, to nie możecie zabraknąć na naszym wydarzeniu, które organizujemy tylko raz w roku w dwa tysiące dwudziestym szóstym w marcu, dokładnie od trzynastego do piętnastego zapraszamy Cię na kurs wodzirej dwa zero, który organizujemy pod Warszawą. Tam przez trzy dni samo mięso, od podstaw do bardzo zaawansowanych szczegółów, trzy tematyczne dni, piątek, czyli podstawy, sobota, inspiracja i niedziela, typowo biznesowy dzień. Nowe znajomości, dużo inspiracji, praca z mikrofonem i przede wszystkim to wszystko przełoży się na większą ilość zleceń za większe siano. Jeżeli jesteś zainteresowany, to wszystkie informacje znajdziesz w opisie do filmu, a my lecimy dalej z naszym tematem.
A pamiętasz, jak na początku mówiliśmy, że możesz zgarnąć barszczyk jako pierwszy? Tak, to jest możliwe. Wszystko zależy od tego, czy nawiążesz dobrą współpracę z obsługą techniczną sali. Mam tu na myśli zarówno kelnerki, jak również menadżera sali, który zawsze jest pomocny dla Ciebie w wszystkich sytuacjach kryzysowych.
I to jest coś, czego absolutnie nie możesz bagatelizować. Czy to jest menadżer, czy to jest obsługa sali, Najlepiej mieć ze wszystkimi dobry kontakt, w ogóle z fotografem też, ale to nie jest temat na dzisiejszy odcinek. Fajnie jest mieć dobry kontakt, bo dzięki temu jesteś sobie w stanie zapewnić ciepłe danie jako pierwszy i ty nie musisz sobie tego załatwić z organizatorem, tylko wystarczy, że pójdziesz i uśmiechniesz się na kuchnię i wtedy w ogóle całe rozdanie wygląda inaczej. Ty dostajesz danie jako pierwszy, dzięki temu jesteś w stanie zjeść ze wszystkimi. Kiedy inni chcą się bawić, ty już jesteś na to gotowy, a nie na odwrót, że dostajesz jedzenie jako ostatni, ludzie już chcą się bawić, ty nie możesz zjeść swojej zupy i potem ona czeka na ciebie zimna i burczy ci w brzuchu, jesteś niezadowolony i jest lipa.
Ale nie samym jedzeniem żyje człowiek. Pamiętajcie, że czasami mamy różne bariery w postaci na przykład schodów lub dłuższego podjazdu ze sprzętem i musimy dźwigać te ciężary na naszych barkach, tudzież nosić, dźwigać, ciągnąć ciężki wózek, a na przykład może się okazać, że z boku jest tajemne wejście, do którego ma dostęp tylko obsługa techniczna sali i właśnie ona może Wam otworzyć te tajemne drzwi i możecie sobie skrócić dystans noszenia sprzętu, więc zaoszczędzicie czas i zaoszczędzicie siły na to, aby poprowadzić tą imprezę jak najlepiej.
A uwierzcie, że takie z pozoru detale robią na koniec ogromną różnicę. Ostatnim punktem, który przygotowaliśmy na dzisiaj dla Was, jest coś, co dosyć trudno przewidzieć. Pojawiają się na eventach różnego typu sytuacje, które musimy po prostu rozwiązywać na bieżąco. Tutaj nie ma czasu na dumanie. Wyobraź sobie, że ktoś na przykład zasłabł na parkiecie. Ty nie możesz czekać pięć minut i się zastanawiać, co ty chcesz powiedzieć. Ale to jest jedna z sytuacji, którą jesteś powiedzmy w stanie przewidzieć i przygotować sobie na to jakąś gadkę. Mówmy, zdarza się to rzadko i mamy nadzieję, że jak najrzadziej, ale niektórych rzeczy totalnie nie jesteś w stanie przewidzieć.
Warto zatem wcześniej, przed rozpoczęciem eventu, przećwiczyć swój plan B. Bardzo łatwo możemy wykorzystać narzędzia takie jak ChatGPT, który podpowie nam jakąś abstrakcyjną być może dla nas sytuację kryzysową i wtedy możemy sobie zrobić ćwiczenie, ustawiamy stoper na trzydzieści sekund, szybko myślimy o tym, co możemy w takim momencie powiedzieć, bierzemy mikrofon i po prostu wyrzucamy komunikat, który powinien wybrzmieć w takiej sytuacji. To jest najlepsze ćwiczenie, aby w przypadku, kiedy rzeczywiście taka sytuacja nastąpi, być przygotowanym i nie myśleć, co mamy powiedzieć, tylko po prostu reagujemy natychmiastowo, błyskawicznie. Jest akcja, jest reakcja.
Ćwiczymy to z naszymi kursantami właśnie na wcześniej wspomnianym kursie, natomiast jeżeli nie chcesz, nie masz czasu, nie możesz wziąć w nim udziału, to warto, żebyś sobie takie ćwiczenie wdrożył w domu przynajmniej z raz w tygodniu. I to jest coś, co możesz zrobić nawet jadąc samochodem, bo możesz gadać przecież sam do siebie, z tym nie ma żadnego problemu. Sytuację możesz sobie sam wymyślać w głowie, więc też nawet nie musisz obsługiwać telefonu. Jak co tydzień w świątecznej serii odcinków mieliśmy dla Was voucher do wygrania na dwie stówki na kursy Zostań D J-em i w tym tygodniu mamy kolejnego szczęśliwca, którym jest nie Sebastian.
Nie, nie, ja połknąłem bęben maszyny losującej, dlatego ja dzisiaj wybieram, a wybrałem Lukas Nowak dwadzieścia siedem. Kolego, gratulujemy. Odezwij się do nas na priv, aby zgarnąć swoją nagrodę.
A my ogłaszamy dla Was kolejny i niestety ostatni w tym roku konkurs, również na voucher na dwie stówki, w którym co trzeba zrobić?
Polajkuj ten filmik, zostaw subskrypcję oraz napisz totalnie abstrakcyjną sytuację, jaka twoim zdaniem może się wydarzyć podczas eventu firmowego.
Przypominam, za tydzień, jak co tydzień, widzimy się o czternastej zero zero w każdą sobotę na kanale Zostań D J-em. Ocencie koniecznie debiut Sebka. Ja dziękuję Ci bardzo za dzisiaj i dziękuję Wam. Widzimy się za tydzień.
Do zoba!